Cześć, witam w tym odcinku serii Kurs A M X trzynaście dziewięćdziesiąt i tym razem zobaczymy sobie mapę Autostrada. Na tej mapie dziewięćdziesiątką zdecydowanie najlepiej jest pojechać na lewą stronę z kapa południowego. Z kapa górnego już, e, mam więcej wariantów, ale z tego naprawdę wydaje mi się, że jazda w prawo w miasto nie jest najlepszym wyborem. Szczególnie, że z tego możemy i tak naprawdę mocno nabroić w szeregach przeciwnika, chociażby spotując wszystkie czołgi, które przyjeżdżają, lub też nawet je uszkadzając. Także na razie jedziemy w lewo i tutaj będziemy toczyli walkę z przeciwnikami. Em, możemy zrobić agresywnego spota, kiedy jesteśmy pewni, że na kapie nie ma zbyt wielu snajperów. Jeżeli natomiast wiemy, że będzie sporo czołgów na kapie i są to dziesiąte tiery, wtedy lepiej zagrać ostrożnie i tylko, em, przyjechać właśnie od tej lewej strony, e, nasypu, przy którym jestem, tak? Tutaj mamy taką góreczkę, no to właśnie w tym dole, gdzie teraz jestem, ten tutaj zakręcić, tak? Natomiast ja pojechałem troszeczkę mocniej, ze względu na to, że widzimy, jakie są tiery. cztery tylko dziewiątki, reszta ósemki. Bardzo korzystny matchmaker dla mojej maszyny lighta. Em, także na początek dwa pociski na cztery, dwa zostały w magazynku, ale je przeładowuję oczywiście. No i teraz do przodu, w nogi stamtąd, nic tam za bardzo nie naskuram E pięćdziesiąt od przodu. Wymiana z E pięćdziesiąt jest bardzo, bardzo złym pomysłem dla dziewięćdziesiątki. Ogólnie ja na mojej liście dziewięćdziesiątką z dziewiątek samych, tak, mam parę takich czołgów, które staram się omijać. Jednym z nich jest I S osiem, jednym z nich jest, yy, E pięćdziesiąt, wiadomo, żółwik także do nich należy. Zdecydowanie z najlepszych <laughs> dziewiątek to są, e, pojazdy takie bardzo powolne, jak E siedemdziesiąt pięć, podmausy to są jeden z najlepszych. No wiadomo, magazynkowce też są ok, ale tylko wtedy, kiedy nie mają magazynka. Em, to są takie właśnie maszyny, które omijamy zazwyczaj dziewięćdziesiątką, wybieramy coś innego, no bo albo tu się nadingamy bardzo dużo, albo to, e, coś innego. No i tutaj a propos tej samej sytuacji, przy-, która się przed chwilą wydarzyła. Dostałem spotę i pestkę. E, wcześniej widzieliśmy, że te czołgi, które stały przede mną, mnie nie widziały. Jak to się wszystko stało? dziewięćdziesiątka jest to light. Lighty mają dobre camo i mają dobry view range. Zazwyczaj tak z nimi jest. dziewięćdziesiątka ma czterysta metrów view range'a. Jak ma jeszcze optykę, dobrą załogę, bije, to można naprawdę efektownie spotować a mnie z dużego dystansu, nawet kiedy nie strzelam. Więc te czołgi, jak Panther cztery cztery, view range mają przeciętny. One nawet po strzale moim mnie nie zaświecą, ale dziewięćdziesiątka oczywiście już jak najbardziej. Dlatego, e, pamiętajmy o tym po prostu, że, e, Możemy strzelać z dystansu, ale nie w dziewięćdziesiątkę, która ma dobry y, zestaw. Natomiast takie inne maszyny jak T cztery cztery, jak Panther bez y, problemu, nawet bez spota. Tam było oczywiście też dwa dingi jak Panther i T cztery cztery, gdyby nie to miałbym już dwa kile. No ale co y, zrobić, takie życie. Także jedziemy dalej, teraz już do miasta. Dlaczego do miasta jedziemy, a nie na przykład cały czas do przodu? Dlatego, że chciałem dać mojej drużynie przewagę. Wiedziałem, że miasto nie jest przegrane, ale też nie jest wygrane. Moja obecność może mieć, e, może nie decydujące znaczenie, ale będzie to zawsze jakaś tam pomoc, może kogoś tam e, mniej od, e, obciążę, mm, przyjmę ja może coś na siebie, może też sam coś tam e, zniszczę. No i tak, jechałem, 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 no i wybrałem Black Prince'a. Cel, no nie kluczowy na pewno, ale zawsze lepiej go zdjąć niż zostawić żywego. Mogę jechać głębiej, ale wtedy bym miał dużo większe problemy, bo tam i T cztery cztery jest, i T trzy cztery, no i tutaj Black Prince'a obiłem, ale końcówka e, najgorsza z możliwych, ding ostatnim pociskiem, który mógł go wykończyć. Mm. No fail bardzo duży, tak? Y, teoretycznie przycelowałem w dolną płytę, no ale fail, ding, no kurde, co zrobi człowiek? To jest kolejna sytuacja podczas tej bitwy, kiedy mogłem mieć więcej szczęścia. No i teraz jeszcze jedna rzecz, do której się mogłem przyczepić sam siebie. Zobaczcie, na A T, na A T piętnaście po lewej stronie, na D siedem stoi jak wół. Wystarczy tylko stanąć w krzaku i zacząć do niego strzelać bez problemu, bym go zdjął. On w tej chwili ostrzeliwuje możliwe nawet naszych przeciwników, naszych przeciwników, naszych, naszych sojuszników, tak? Więc nie wiem, czy on do końca teraz coś robił, ale na pewno mogłem poświęcić sekundkę i go skończyć. Także tutaj miałem pretensje to o to do siebie, no wiadomo, także miałem o kilka innych rzeczy, no ale to już je pominiemy. I T cztery tutaj widzieliśmy, obracał lufę w naszą stronę, strzeliłem, ale nie zgrałem do końca celowniku, bo wiedziałem, że jak nie strzelę, to mogę zaraz po prostu zginąć. Teraz kolejny cel, czyli Tiger. Pocisk pierwszy troszeczkę sfailowany, ponieważ um, dingnąłem się, drugi już normalnie, trzeci to samo. I tutaj um, po zdjęciu tego Tigera miałem starcie z T cztery cztery. Zatrzymałem się w pewnym momencie, ponieważ liczyłem na to, że uda mi się go zramować. Miał mało H P, pięćdziesiąt pięć. Wiem, że Light e, dziewięćdziesiąt jest, no to oczywiście bardzo lekki pojazd, tak? Mm, no ale liczyłem, że jednak pięćdziesiąt pięć H P powinno mu spaść, a tutaj patrzę, że nic, ani trochę. Więc lekko byłem zdziwiony po tym ramie. No może najwyraźniej muszę sobie tam e, troszeczkę e, perki porobić na ramowanie dziewięćdziesiątką. <laughs> Kurde, to byłby niezły e, śmiech na sali. Dobra, także dziewięćdziesiątka, bitwa na autostradzie, wynik trzy tysiące dwieście damage'a około, w przybliżeniu. No i także pamiętam tysiąc chyba dziewięćset expa było, um, screeny. Zobaczymy po moim e, pożegnaniu dopiero, tak jakoś sobie to teraz wymyśliłem w głowie. No dobra, także to wszystko, dzięki i do usłyszenia.